Co to jest ten K R Z? Więc chciałabym Państwu tu w prosty sposób wytłumaczyć, po co jest on Wam potrzebny, kto powinien go założyć, a kto nie ma w ogóle obowiązku zakładania właśnie Krajowego Rejestru Zadłużonych. A więc, drodzy Państwo, Krajowy Rejestr Zadłużonych, czyli w skrócie K R Z, jest obowiązkowy dla osób, które po nowelizacji ustawy złożyły wnioski o ogłoszenie upadłości konsumenckiej. Z chwilą, kiedy Wasza upadłość została ogłoszona, syndyk Państwa informuje o tym, że została ogłoszona upadłość, przysyła Państwu taką informację. Jeszcze na razie dostajecie Państwo tą informację pocztą, ponieważ cały ten K R Z, ten system zostaje dopiero wdrożony, a więc no, osoby, które przygotowują się do ogłoszenia upadłości, muszą nabyć tą wiedzę, że mają obowiązek korzystania z Krajowego Rejestru Zadłużonych. Tam też będzie prowadzona cała ich upadłość konsumencka. Jeżeli nie założysz takiego K R Z-u, no to tak naprawdę yy, nie będziesz miał dostępu do akt sprawy i nie będziesz wiedział, co dzieje się w Twojej sprawie. To jest dla Ciebie bardzo istotne. Chciałbyś przecież w toku prowadzenia upadłości konsumenckiej móc odpisać na jakiś dokument, móc zareagować w odpowiednim momencie, na przykład na licytację swojej nieruchomości bądź ruchomości. Przede wszystkim w sytuacji, kiedy chciałbyś na przykład wyłączyć część jakiejś nieruchomości z masy upadłości, czy chciałbyś wyłączyć ruchomość, na przykład samochód. Dlatego jest to dla Ciebie istotne, aby taki Krajowy Rejestr Zadłużony sobie założyć, tak, w swoim telefonie czy komputerze, a więc zalogować się i przede wszystkim zapoznać się z tym programem, ponieważ obsługa tego programu wcale nie jest taka prosta, jakby się nam wydawało. Jak zalogować się do tego właśnie K R Z-u, a więc przez stronę Ministerstwa Sprawiedliwości, a prościej wpisz sobie w Google K R Z, no i tam poprowadzi Cię od razu na stronę Ministerstwa Sprawiedliwości i będzie, będziesz mógł zalogować się, a więc założyć swoje prywatne konto. Kto w toku prowadzonej upadłości konsumenckiej ma obowiązek zalogowania się i posiadania konta w K R Z? Przede wszystkim obowiązek spadł na sądy, na syndyków, na upadłych oraz na wierzycieli, jeżeli chcą uczestniczyć w całej tej procedurze upadłościowej. I takie bardzo ważne pytanie, które Państwo zadajecie.
Czy komornik może sprawdzić, czy jesteś w upadłości konsumenckiej albo czy złożyłeś wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej? Oczywiście, że tak. Komornik również ma dostęp do K R Z-u i może sprawdzić, czy w toku trwania egzekucji komorniczej złożyłeś wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, a więc oczekujesz na ogłoszenie tej upadłości. No i przede wszystkim, jeżeli jesteś już w upadłości, to komornik również ma dostęp jako strona, jako osoba, która egzekwuje od Ciebie środki należności, ma możliwość sprawdzenia tutaj, jak przebiega Twoja upadłość. Także może dopisywać, może zgłaszać również właśnie wierzycieli i kontaktować się z syndykiem w toku prowadzenia Twojej upadłości konsumenckiej. Samo korzystanie z K R Z-u wcale nie jest takie proste. Trzeba poznać ten system, ponieważ możesz popełnić ogromne błędy, na przykład jeżeli będziesz chciał od-, napisać do sądu wniosek, złożyć online właśnie w K R Z-cie wniosek, na przykład o wyłączenie samochodu, czyli ruchomości, czy na przykład wyłączenie części wynagrodzenia, ponieważ ta minimalna nie wystarcza Ci na przykład na życie. Musisz wiedzieć, jak to zrobić. Musisz odpowiednio e, redagować te pisma, musisz taki wniosek wypełnić, musisz wiedzieć, gdzie ten wniosek się znajduje, jak go podpisać i przede wszystkim nie zapomnieć go podpisać, ponieważ niepodpisany wniosek oczywiście jest nieważny, jest uznawany jako w ogóle niedoręczony, a więc sąd go nie rozpatrzy. Bardzo wiele osób robi też i popełnia takie błędy, że chce wypisać, wysłać pismo, czy tam jakieś zażalenie, czy cokolwiek, chce wysłać do sądu, natomiast przez niewiedzę kieruje to pismo do syndyka. Natomiast syndyk nie rozpatruje pism sądowych. Dlatego też czasami oczekujemy na odpowiedź sądu i mamy wrażenie, że wysłaliśmy pismo do odpowiedniego organu, natomiast okazuje się, że sąd nie ma pojęcia, że wysłałeś do niego jakiekolwiek pismo. Żeby poruszać się po K R Z-cie, musisz poświęcić troszeczkę czasu. Jeżeli więc sam się prowadzisz w upadłości konsumenckiej, to proponuję Ci zapoznać się z tym systemem. Trzeba poświęcić troszeczkę czasu i uwagi, aby dotrzeć do pewnych, do pewnej wiedzy i przygotować dobrze te dokumenty, które chcemy wysłać. Przede wszystkim ważne jest tutaj to, aby do odpowiedniego organu nadać te pisma, aby one się nie dublowały. Trzeba też je podpisywać, więc to też wymaga, tak jak we wcześniejszym materiale mówiłam, posiadania albo profilu zaufanego, albo podpisu kwalifikowanego, ponieważ dokumenty, które wysyłane są do organu, na przykład takiego jak sąd, niepodpisane, nie mają żadnej mocy prawnej. Wielu też osobom wydaje się, że składając wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej i otrzymaniem od syndyka na przykład powiadomienia o tym, że została ogłoszona upadłość konsumencka, na tym kończy się cała ta procedura upadłościowa, no i teraz to już będzie z górki. No niestety, drodzy Państwo, to jest proces i my musimy ten proces przejść w taki sposób, aby na koniec tej upadłości osiągnąć zamierzony cel, a więc przygotowanie planu spłat. To jest dosyć skomplikowana droga, ponieważ na etapie prowadzenia upadłości konsumenckiej sąd będzie weryfikował i syndyk pomoże sądowi zweryfikować Ciebie, jak, kim jesteś, czy rzeczywiście zadłużyłeś się ponad stan z, w sposób rażącego niedbalstwa i może Ci na koniec właśnie upadłości konsumenckiej powiedzieć, że niestety, ale nie zasługujesz na oddłużenie. Dlatego tak ważne jest przygotowanie dokumentów, tak ważne jest pilnowanie swojej sprawy w K R Z-cie, tak ważne jest odpisywanie na pisma i ze zrozumieniem czytanie dokumentów, które otrzymujemy teraz już coraz częściej właśnie w K R Z-cie. Jeszcze są takie sytuacje, gdzie syndyk przysyła upadłemu pocztą właśnie poleconą za pomocą Poczty Polskiej informację o tym, że została ogłoszona upadłość. Myślę, że z czasem będzie tak, że każda osoba będzie zobowiązana założyć sobie konto w K R Z-cie i będzie musiała śledzić, kiedy ta upadłość została ogłoszona. Syndyk będzie wysyłał dokumenty tylko za pomocą właśnie K R Z-u. Tutaj też będziemy musieli wypełniać wszelkie dokumenty i przesyłać je syndykowi. Wiadomo, że no, uczymy się tego K R Z-u wszyscy, musimy się do tego przygotować, natomiast osoba, która jest w upadłości, powinna już dzisiaj rozpocząć właśnie przygotowania do obsługi tego K R Z-u, ponieważ zwykłe, proste pisma również wymagają jak, jakiejkolwiek wiedzy, żeby dobrze je wysłać, czy chociażby nawet um, sprawdzenia akt sprawy, co się dzieje, co już zostało nadane, no i ewentualnie jak odebrać, jak otworzyć te akta, um, jak dostać się do pism, które rzeczywiście dotyczą właśnie naszej upadłości konsumenckiej. Także, drodzy Państwo, Wiedza dotycząca obsługi K R Z-u jest dosyć obszerna, dlatego te osoby, które są w upadłości, polecam im, aby zaczęły no, skrupulatnie przygotowywać się do obsługi właśnie Krajowego Rejestru Zadłużonych. No niestety utrudnili nam to troszeczkę, w związku z tym, tak jak i osoby prowadzące upadłość konsumencką, tak jak i osoby składające wnioski o ogłoszenie upadłości same, które same postanowiły prowadzić się w tej upadłości, są zobowiązane niestety obsługiwać ten K R Z, a więc myślę, że trzeba zadbać o to, aby rzeczywiście ta upadłość gdzieś nam nie przepadła.